96% ludzi poniosło śmierć z powodu wirusa, który spowodował apokalipsę zombie. Praktycznie nie ma miejsca na ziemi, które mogłoby być bezpieczne dla żyjącego człowieka. 36 dzień rozpocząłem niezbyt wesoło. Gdy chciałem pójść spać do jednego z domów, odpalił się alarm, gdy otwierałem okno. Musiałem uciec samochodem na drugi koniec miasta. Była już 3:00 w nocy. Oczy ze zmęczenia praktycznie same mi się zamykały. Dźwięk samochodu przyciągnął do mnie małą grupkę zombiaków. Byłem już tak zmęczony, że moje ciosy praktycznie nie zadawały im obrażeń. Miałem szczęście, że zarażonych nie przybywało. Powoli wykańczałem jednego za drugim. Każdy cios sprawiał mi ogromną trudność. Odetchnąłem z ulgą, gdy w końcu rozwaliłem głowę ostatniemu zarażonemu. Próbowałem wejść do pierwszego lepszego budynku. Ze zmęczenia osuwałem się po ścianach. Miałem tak mało sił, że ledwo otworzyłem stare okno. W rogu pomieszczenia zauważyłem jakieś krzesło. Zamroczony usiadłem na nim i momentalnie zasnąłem. Oczy otworzyłem dopiero o 17:00. Obudził mnie zombiak, który dobijał się do okna. Mimo tego, że krzesło nie jest najlepsze do spania, wyspałem się całkiem dobrze. Do moich rąk w końcu powróciła siła. Dzień jak co dzień. Organizm znowu domagał się alkoholu. Poszedłem do furgonetki, zabrałem wino i coś do jedzenia. Lepiej nie pić na pusty żołądek. Kulturalnie zaspokoiłem swoje potrzeby na ławeczce i poszedłem przeszukać ten wędkarski sklep. Podczas zabierania tych rzeczy naszła mnie ogromna ochota na wędkowanie.
Opróżniłem wszystkie półki i udałem się nad rzekę. Nie łowiłem ryb dobre kilka lat. Ogólnie była idealna pogoda na łowienie ryb. Nie było wiatru i temperatura była idealna. Założyłem na żyłkę przynętę i zaczaiłem się na jakiegoś drapieżnika. Najbardziej lubię łowić na spinning. Podczas holowania coś zaczepiło mi się na kotwicę. Okazało się, że to była skarpeta. Po krótkiej chwili do pary też zaczepiły mi się buty. Byłem lekko zirytowany, ale za trzecim rzutem w końcu wyłowiłem rybę. Był to całkiem spory pstrąg. Wiedziałem, że muszę się nauczyć przyrządzać ryby. Powoli zaczęło się robić ciemno. Rozglądałem się za miejscem, gdzie mógłbym spędzić noc. Tym razem w jakimś łóżku, a nie na krześle. Obok sklepu z przynętami stała burgerownia. Nie liczyłem na to, że znajdę świeże burgery. Chciałem zabrać po prostu przyprawy. Trochę te wszystkie przynęty i wędki ważą. Wyładowałem je do mojej furgonetki. Zauważyłem w oddali jakiś mały domek. Stwierdziłem, że nie będę kombinował i po prostu się tam udam i się prześpię. Przed nim była mała grupka zombiaków. Jako że byłem całkiem wypoczęty, postanowiłem, że się z nimi zmierzę. Najgorsze było to, że na tej małej grupce się nie skończyło. Z mroku wyłaniały się kolejne sylwetki zarażonych. Nie chciałem odpalać latarki, żeby nie zwracać uwagi tych, które mnie jeszcze nie zauważyły. Gdy już myślałem, że to wszystkie, próbowałem włamać się do domu. Bałem się, że powtórzy się sytuacja z wczoraj. Że włączy się alarm. Na szczęście okno było otwarte. Gdy już chciałem się zadomowić, usłyszałem, że wokół domu kręcą się następni zarażeni. Tej nocy było bardzo ciemno. Ledwo widziałem zombiaki, które stały przede mną. Upewniłem się, że to są ostatnie i poszedłem spać do sypialni.
Dzień 37. Porządnie wyspany ruszyłem od razu do kuchni. Spojrzałem na zegarek, była 7:00. Idealna godzina na to, żeby wstać z łóżka. Moja waga wahała się w okolicy 80 kg. Chciałem przytyć jeszcze tak z 3 kg. Dlatego śniadanie było bardzo kaloryczne. Przed wyruszeniem w drogę uzupełniłem zapasy wody. No i zadbałem też o swoją higienę. Wczoraj łowiłem ryby i akurat znalazłem w szafce czasopismo o wędkarstwie. Ktoś był tutaj nieźle uzbrojony. W szafie na ciuchy była maczeta i strzelba. Maczetę zabrałem do plecaka, a strzelbę dałem krasnoludowi przed chatą. Lepiej, żeby miał się czym bronić. Nadeszły ciężkie czasy. Włamałem się do garażu. Części samochodowe i materiały budowlane zawsze spoko. Ogólnie byłem na osiedlu, na którym mieszkałem przed apokalipsą. Postanowiłem, że pójdę odwiedzić swój dom. Roiło się tutaj od zarażonych. Wychodziły z każdego podwórka. Trochę dopadła mnie nostalgia, jak patrzyłem tak na moje stare kąty. Droga do mojego domu była przepełniona grupami nieumarłych. Nie mam pojęcia, co tu się stało. Zdecydowanie było ich za dużo. Ale nie chciałem odpuścić. Jak już byłem w tej okolicy, to chciałem zobaczyć moje stare włości. Było ich tak dużo, że naprawdę skończyły się żarty. Musiałem się naprawdę skupić. Zabijałem jednego i na jego miejsce pojawiło się dwóch kolejnych. W centrum miasta nie było tylu zarażonych, co tutaj. Nie wiem, co mi strzeliło do głowy, ale postanowiłem się z nimi wszystkimi rozprawić. Obudziła się we mnie jakaś nieopisana agresja. Odłożyłem rzeczy w bezpieczne miejsce. Wyjąłem mojego baseballa z gwoździami i zacząłem nim machać.
Nie czułem strachu. Można powiedzieć, że wkurzyłem się na tego wirusa. Chciałem sobie po prostu odwiedzić mój stary dom. A te bestie łaziły za mną i chciałem je zjeść. Niestety było ich tak dużo, że moja kondycja nie wyrabiała. Powoli zaczynało mi brakować tlenu. Byłem już na tyle zirytowany, że wyciągnąłem pistolet. Miałem w dupie fakt, że przyjdzie ich więcej. Chciałem je po prostu zabijać. Odgłosy wystrzałów przyciągnęły ich setki. Zaczęły wychodzić z każdej strony. Po prostu pobiegłem do swojego domu. Przez chwilę popatrzyłem na moje stare ściany i odetchnąłem z ulgą. Misja wykonana. Postanowiłem, że już wrócę do domu. Udałem się do mojej furgonetki. Jako że mój baseball i pałka policyjna były już w opłakanym stanie, moją nową bronią została maczeta. W spokoju paliłem sobie papierosa przed odjazdem, gdy nagle podeszło do mnie dwóch nieumarłych. Nadarzyła się okazja, żeby przetestować moją nową broń. Gdy już miałem wyjechać z miasta, zauważyłem jakiś duży supermarket. Zostało mi bardzo dużo miejsca w mojej przyczepie. Stwierdziłem, że jeszcze to miejsce zapełnię. Oczywiście poruszanie się samochodem generuje hałas, który przyciąga nieumarłych. Opróżniałem półki, a w międzyczasie zabijałem nieumarłych. Poczułem się trochę zapewnie i prawie zostałem ugryziony. Zapomniałem o zachowaniu szczególnej ostrożności. W sklepie był dział z ciuchami. Zabrałem je, żeby zrobić z nich liny. Muszę ukończyć budowę barykady. Gdy na spokojnie odkładałem rzeczy, które znalazłem w sklepie, zbliżyła się do mnie ogromna horda. Nowo znaleziona maczeta bardzo dobrze się spisała.
Oczywiście nie pomijałem też samochodów, które stały na parkingu. Znalazłem quada, który miał torby z ciekawą zawartością. W jednej z toreb była strzelba. Postanowiłem, że się trochę zabawię. Jako że lada chwila miałem stąd odjechać, załadowałem nowo znalezioną strzelbę. No i potrenowałem strzelanie. Chwila, moment i całe miasto zeszło mi się na głowę. Pobiegłem do mojej furgonetki i szybko odjechałem. Droga do domu nie była kolorowa. Nie można się porządnie rozpędzić. Na ulicach leży dużo porzuconych wraków. W dodatku było już późno, a ja robiłem się na maksa zmęczony. Przez moją nieuwagę spowodowałem mały wypadek. Na szczęście uderzyłem w przyczepę, która okazała się na tyle lekka, że nie uszkodziła mi samochodu. Zombiaków było na tyle dużo, że nie udało się po nich nie przejechać. Moja furgonetka po tej trasie trochę ucierpiała. Na szczęście dojechałem do domu w jednym kawałku. Od razu poszedłem do sypialni. Zdjąłem z siebie przemoczony krwią ekwipunek. Cały we krwi położyłem się do łóżka i w sekundę odpłynąłem.